Symbolem czwartej Rzeczpospolitej?
No nie wiem, czy jestem symbolem czwartej Rzeczpospolitej. W jakimś sensie chciałbym, bo dla mnie czwarta Rzeczpospolita nie jest to skompromitowane sformułowanie, ale była to próba, zdeterminowana próba budowy silnego, w pełni niezależnego i suwerennego państwa polskiego, niezależnego od wpływów zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Była to zdeterminowana próba walki z patologiami, jakie drążą nasze państwo. Niestety próba nie zakończyła się sukcesem, przynajmniej trwałym sukcesem. Zostały niektóre instytucje, szczególnie bliskie temu państwu. Zostało wielu ludzi, którzy dalej wierzą w sens walki o naprawdę silne, zdrowe państwo polskie, o prawdziwy, wolny rynek, tak jak chcielibyśmy, żeby był, o to, aby obywatele byli dumni z tego, w jakim państwie żyją.
CBA to była służba, która mogła być na rękę wielu wpływowym osobom. Co się stało z CBA po pana odejściu?
No niestety, to co się wydarzyło po moim odejściu z CBA, niestety mówię, było do przewidzenia. Nastąpił odwet tak naprawdę na funkcjonariuszach Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
Odwet?
Tak, praktycznie 90% kadry kierowniczej tej instytucji został usunięty poza instytucję. Oczywiście jest tam w dalszym ciągu bardzo wielu bardzo sensownych ludzi, bardzo ideowych ludzi, ale nie pełnią oni żadnych funkcji kierowniczych, przynajmniej w większości przypadków. Wszystkie piony merytoryczne zostały bardzo poddane głębokiej reorganizacji. Trafili nowi ludzie, których tak naprawdę jedynym zadaniem jest pilnowanie tego, aby w CBA nic się nie działo, aby nigdy już nie stanowiło zagrożenia dla władzy. A władzy trzeba patrzeć na ręce. Po to właśnie powstało CBA, po to zostało usytuowane przy premierze, aby patrzeć rządzącym, aktualnie rządzącym na ręce. Ja nie mam złudzeń, że moja kadencja, która miała jeszcze trwać rok czasu przed moim odwołaniem, została brutalnie przerwana właśnie dlatego, że wykonywałem swoje obowiązki wobec obywateli i wobec państwa jako takiego, nie wobec konkretnej ekipy rządowej. Patrzyłem rządowi na ręce, taki był mój obowiązek, po to parlament powołał Centralne Biuro Antykorupcyjne, ponieważ okazuje się, że afery dotknęły samego centrum obecnego rządu, obecnej władzy. Myślę tu między innymi przede wszystkim o aferze hazardowej, w którą zamieszani byli najwyżsi urzędnicy z najbliższego otoczenia obecnego premiera Donalda Tuska. W sposób niezgodny z prawem odwołano mnie z funkcji, a później zaczęto tę instytucję pacyfikować. Co pewien czas do opinii publicznej trafiają jakieś informacje o aktywności CBA, ale są to...
Na przykład na Dolnym Śląsku. W piątek funkcjonariusze weszli do domów działaczy Platformy Obywatelskiej.
Tak, ale są to sprawy właśnie w większości, które są jeszcze mi znane i ja się dziwię, że one tak późno są realizowane po moim odejściu, chociaż była możliwość wcześniejszych realizacji.
Albo jest to wynik właśnie takich ideowych działań funkcjonariuszy, którzy mimo wszystko starają się dobrze wykonywać swoje obowiązki. Tutaj dwa przykłady. Jeden przykład szokujący, czyli kupowania głosów w wyborach samorządowych na Dolnym Śląsku w Wałbrzychu. I tu w zasadzie możemy wszyscy z przerażeniem stwierdzić, że osoba, która została wybrana prezydentem, która jest prezydentem Wałbrzycha, tak naprawdę wszystko wskazuje na to, że mogło dojść do tak naprawdę sprzedania, kupienia wyborów. No, kupienia wyborów. Kupowano za wódkę, za drobne kwoty pieniędzy od ludzi nie najwyższego morale głosy. Robili to działacze, aktywiści Platformy Obywatelskiej. A przypomnę naszym telewidzom, że tylko 300 głosów zadecydowały, że obecny prezydent, właśnie kandydat Platformy Obywatelskiej, został prezydentem Wałbrzycha. Dzisiaj mamy kolejną informację, że marszałek województwa podlaskiego z Platformy Obywatelskiej otrzymał kilka zarzutów korupcyjnych i zakaz wykonywania swojej funkcji. Wcześniej, w poprzednich dniach również kilku członków zarządu województwa podlaskiego z Platformy Obywatelskiej te zarzuty otrzymało w prokuraturze i jest to sprawa, którą ja znam, która rozpoczęła się jeszcze w czasie, kiedy ja pełniłem funkcję szefa CBA, kiedy funkcjonariusze CBA zebrali materiał wskazujący na możliwość korupcyjnych działań ze strony władz Platformy Obywatelskiej na terenie województwa podlaskiego. My przekazaliśmy sprawę do prokuratury. Prokuratura prowadziła ją długo. Jestem zdziwiony, że przed wyborami samorządowymi nie nastąpiło rozstrzygnięcie i ci ludzie ponownie zostali wybrani i ponownie pełnią swoje funkcje. No teraz mamy realizację, ale jest to sprawa również robiona jeszcze przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Antykorupcyjnego w okresie, kiedy kierowałem tą instytucją. I tylko mogę, kończąc tę sprawę, z przykrością stwierdzić, że dyrektor delegatury białostockiej CBA, który tę sprawę prowadził, już nie jest dyrektorem, został odwołany i usunięty z CBA, a właśnie ostatnio dowiedziałem się, że osoba, która była naczelnikiem Wydziału Śledczego w tej delegaturze, która prowadziła bezpośrednio tę sprawę i w wyniku której zdeterminowanych działań ta sprawa znalazła się w prokuraturze, również straciła już swoją funkcję.
No, o tym się w mediach w ogóle nie mówi.
Także tak.
Panie ministrze, skoro już mówimy o konkretnych sprawach, które są, tak jak pan powiedział, realizowane, może powiedzmy o sprawach, które nie są realizowane, a które po pana odejściu zostały zatrzymane.
Tak.
Czy możemy konkretnie wymienić, jakie ewentualnie?
Takich spraw jest szereg. Ja w grudniu zwróciłem się do prokuratora generalnego z zapytaniem o konkretne sprawy, co w tych sprawach się dzieje. Niektóre z tych spraw dotyczą rzeczy niezwykle bulwersujących, związanych z funkcjonowaniem obecnej ekipy rządowej i zakładam, że procesowa realizacja tych spraw, czyli stawianie zarzutu konkretnym osobom, byłaby politycznie bardzo nie na rękę Platformie Obywatelskiej. Ja wskazałem kilka bardzo konkretnych spraw, prokuratorowi generalnemu. Otrzymałem odpowiedź od prokuratora generalnego, nie upubliczniłem tego listu. Otrzymałem od prokuratora generalnego odpowiedź, że poprosił o wszystkie te sprawy do wglądu, przynajmniej do prokuratury generalnej, żeby te sprawy trafiły, aby je przejrzano, i zachęcał mnie do dalszych informacji o nieprawidłowościach, które mogą być mi znane. Nie ukrywam, i to jest jakby pierwsza informacja, jaką przekazuję opinii publicznej, że kilka dni temu przekazałem kolejne pismo do prokuratora generalnego, jeszcze bardziej konkretne, niekiedy wskazując mu sygnatury spraw i nazwiska prokuratorów prowadzących te sprawy, również nazwiska prokuratorów, którzy pod rządami Platformy Obywatelskiej zostali odsunięci od prowadzenia pewnych spraw niewygodnych dla tej władzy, i czekam na reakcję prokuratora generalnego. Będę czekał cierpliwie. Mam nadzieję, że prokurator generalny nie zlekceważy tych spraw. Jeśli będzie inaczej, opinia publiczna będzie musiała być szczegółowo o tym poinformowana. Natomiast zobaczymy. Miejmy nadzieję, że prokurator Seremet stanie na wysokości zadania, wziął na siebie ogromną odpowiedzialność za kierowanie prokuraturą i będę trzymał za niego kciuki. To są sprawy konkretne, poważne.
Czy możesz powiedzieć jakie, czy to jest jednak tajemnica?
Nie, na tym etapie nie mogę mówić, zwłaszcza że obowiązuje tajemnica śledztwa, ale sprawy są bardzo konkretne i nie są to sprawy ogólne.
Mhm.
Ja wskazałem prokuratorowi szereg bardzo konkretnych spraw i bardzo konkretnych informacji wskazujących na to, że co najmniej z mojej perspektywy te sprawy albo są prowadzone w taki sposób obecnie, że nie widać żadnego horyzontu czasowego, żeby mogły być zrealizowane, i zakładam tutaj no, co najmniej strach prokuratorów, jeśli nie złą wolę, albo są właśnie prowadzone ze złą wolą. I mam nadzieję, że ktoś w prokuraturze generalnej bardzo dokładnie się temu przyjrzy i nie zlekceważy sygnałów, które płyną ode mnie, ale nie tylko ode mnie, również od funkcjonariuszy CBA, którzy informują mnie i przekazują, jak te sprawy są prowadzone, a w zasadzie nie są prowadzone te sprawy.
No, rząd mówi, że prokuratura jest niezależna, a to jednak wychodzi na to, że prokuratorzy czegoś się jednak boją.
Tak, to jest mit niezależności prokuratury. Oczywiście mamy w tej chwili prokuratora generalnego kadencyjnego. Ja też byłem szefem CBA kadencyjnym i wiadomo, jak się skończyła moja kadencja. Nie życzę tego prokuratorowi Seremetowi, żeby równie brutalny sposób i łamiąc prawo zakończono jego kadencję, ale proszę pamiętać, że w prokuraturze pracują bardzo różni ludzie. Duża część obecnie rządzących w prokuraturze i w prokuraturze generalnej, ale również w prokuraturach apelacyjnych, okręgowych, są to ludzie powołani w czasach Platformy Obywatelskiej. W większości są to ludzie prokuratora krajowego Edwarda Zalewskiego, byłego prokuratora krajowego, no, człowieka bardzo blisko związanego z Platformą Obywatelską. I to są jego osobiste rekomendacje. Ci ludzie zapewne utrzymują ze sobą kontakty i zapewne no, bardzo chcą, aby zachować swoje stanowiska.
Panie ministrze, no powiem tak, panem również interesuje się prokuratura, ale w sposób troszkę zadziwiający, bo No około 10 miesięcy temu mieliśmy informację, że będą panu przedstawione zarzuty, że będzie akt oskarżenia.
Tak.
No jest?
Tak. No, akt oskarżenia trafił rzeczywiście 10 miesięcy temu mniej więcej do sądu. Od tamtej pory nic się nie dzieje w tej sprawie. Natomiast zarzuty postawiono mi tylko i wyłącznie po to, aby uniemożliwić dalsze prowadzenie afery hazardowej, wyjaśnienie afery hazardowej. Także w październiku 2009 roku pod tym pretekstem, chociaż ustawa mówi wyraźnie o tym, że szefa CBA można odwołać tylko kiedy został skazany prawomocnym wyrokiem.